Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Bartek Popiel i w dzisiejszym nagraniu porozmawiamy o tym, jak doprowadzić uczestników kursu do mety, do ostatniej lekcji tego kursu. Zatem jeżeli jesteś osobą, która tworzy kursy online, ale Twoi kursanci ich nie kończą, przerabiają je w 15%, 20% i to powoduje, że nie mają takich efektów, jakie mogliby mieć, no i przez co nie wracają do Ciebie po kolejne Twoje produkty. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zaprojektować kurs i jak zaprojektować lekcje, żeby jak najwięcej osób przerobiło kurs do samego końca. No to lecimy. W tym nagraniu dostaniesz 5 rzeczy, które warto dodać do swojego kursu, jeżeli jeszcze ich nie masz, a jeżeli je masz, to może warto je trochę podrasować, poprawić. Ok, to w takim razie lecimy. Pierwsza rzecz, która jest bardzo istotna pod kątem tego, żeby Twoi uczniowie, Twoi podopieczni przerabiali kursy do samego końca, to jest pomoc im w tym, żeby zaplanowali sobie naukę. I już mówię, o co chodzi. Ponieważ tak, jeżeli są ludzie, którzy kupują Twój kurs i być może będziesz odcinki tego kursu wypuszczać tak, że ludzie co tydzień będą dostawać kolejne lekcje, a może będzie tak, że od razu dostaną kurs w całości, to i tak warto pomóc im w zaplanowaniu tego, jak oni się mają uczyć. Możesz przygotować taki gotowy plan, kiedy oni będą przerabiać te lekcje. Na przykład jeżeli ktoś tworzy kursy kohortowe, no to one odbywają się w takim cyklu, że ludzie zazwyczaj spotykają się na żywo, czyli na przykład każdy poniedziałek godzina 18, ludzie spotykają się na żywo i trwa prelekcja godzinę, półtorej, różnie to wygląda. No a jeżeli ktoś nie może być na takim spotkaniu, to dostaje nagranie. No ale już wtedy coś trochę traci, więc jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do takiego rytmu, że zawsze co tydzień w konkretny dzień o konkretnej godzinie pojawia się na żywo, to to może być bardzo pomocne w tym, żeby taka osoba przerobiła kurs do samego końca. Dalej, można też pomóc im przemyśleć to, jak to ułożyć sobie w kalendarzu, bo jeżeli ktoś dostaje kurs taki, że kurs jest nagrany od A do Z, już wszystkie materiały są nagrane, no to trzeba powiedzieć tej osobie, że słuchaj, siądź sobie do kalendarza, popatrz, jak wygląda Twój dzień, kiedy Ty w ogóle to chcesz zrobić, czy będziesz się uczyć rano, czy wieczorem, czy może poświęcisz na to najbliższe 4 soboty z rzędu i na przykład wstaniesz sobie wcześniej od 7 do 11, będziesz się uczyć tego kursu w takich większych porcjach, czy na przykład w tym momencie nie dzieje się też coś u Ciebie, powiedzmy w rodzinie, czy nie jedziesz na jakieś wesele, czy nie ma jakiegoś przyjęcia. To wszystko trzeba brać pod uwagę, żeby zaplanować przerabianie tego kursu, ok? To jest bardzo, bardzo istotne. Więc trzeba tym ludziom też pokazywać, co ma się konkretnie zadziać w tym momencie, czyli na przykład jak mamy moduł, to może ten moduł zapowiedzieć, że cześć, witam Cię serdecznie, jesteś w pierwszym module, w tym module nauczysz się tego, tego i tego. Po ukończeniu lekcji, które tutaj są zaplanowane, Twoje umiejętności będą na takim i takim poziomie. Jeżeli zrobisz zadanie domowe, jeżeli wszystko zostanie przećwiczone, to powinieneś umieć to, to, to i to. Wtedy ludzie też mają takie, aha, dobra, to wiem, po co ja się uczę. Oni mają ten sens, więc warto o tym też z ludźmi rozmawiać. Kolejna rzecz, o której warto wspomnieć, to jaki będzie Twój efekt końcowy, w sensie czego Ty się nauczysz w ogóle po przerobieniu tego kursu, jakie zdobędziesz umiejętności, co Ci to da i o tym warto przypominać, żeby cały czas ludzi zachęcać, żeby cały czas ich motywować do przerabiania tego kursu. Czyli na przykład jeżeli Ktoś uczy robienia lejków sprzedażowych, to możesz cały czas im to uświadamiać, że jak przerobisz ten kurs do samego końca, zaimplementujesz te rzeczy, to będziesz miał gotowy, stworzony lejek sprzedażowy i pozyskasz pierwszego klienta. Albo na przykład, że jak przerobisz ten kurs, nauczysz się wszystkich elementów, które tu pokazujemy, będziesz potrafiła samodzielnie zaprojektować stronę internetową, wyklikać ją na przykład w jakimś tam builderze, skorzystać z jakiegoś szablonu i tak dalej, i tak dalej. Czyli trzeba to wszystko pokazywać, jak będzie wyglądał cały proces krok po kroku i to jest naprawdę bardzo, bardzo przydatne. Kolejna bardzo istotna rzecz to jest to, o czym już trochę wspomniałem, a mianowicie pokazanie ludziom, żeby oni zajrzeli w swój kalendarz, żeby popatrzyli, jak w ogóle wygląda ich plan dnia, kiedy się oni będą uczyć, czy w mikrosesjach, czy w makrosesjach. Tu mamy takie dwie w zasadzie możliwości. Jeżeli chodzi o mikrosesje, to to są takie krótkie momenty w ciągu dnia i teraz Ty musisz też przygotować w ten sposób materiały, czyli Twoje lekcje powinny mieć między 8 a 12 minut, powiedzmy, tak do 15 maksymalnie, żeby ktoś mógł sobie to przerobić tak do kawy, gdzieś przy okazji, stojąc w kolejce, bo czasami jest tak, że jak widzisz długie lekcje w kursie online, takie trwające na przykład pół godziny, to masz takie, o nie, no to jest za długie, tego nie włączę, ja nie będę tego oglądał. Czyli pół godziny nie obejrzysz, ale 3 razy po 10 minut już tak, więc to jest bardzo istotne, żeby też ludziom dawać taką możliwość, że oni cały czas są do przodu, że oni robią malutkie kroczki, ale jednak posuwają się, że mają te wyniki, że cały czas przesuwają się i poprawiają te swoje umiejętności, uczą się czegoś nowego, zdobywają tą wiedzę, więc to jest też niesamowite, żeby cały czas to gdzieś im podpowiadać. I to jest właśnie to, czyli takie lekcje muszą być odpowiednio nagrane, żeby ludzie mogli sobie realizować swoją naukę w mikrosesjach, bo inaczej może nie dadzą rady. Może to jest ich jedyny moment, to jest tak, że na przykład jadą do pracy, powiedzmy komunikacją miejską, mają 15 minut, wracają z tej pracy, może mają jakąś przerwę w pracy, może jeszcze gdzieś wieczorem będą mogli sobie obejrzeć kolejną lekcję i to jest takie maksymalnie 3-4 lekcje w ciągu dnia będą w stanie wyrwać, zrobić, ale to też trzeba zaplanować. A może to będą właśnie makrosesje, czyli znowu ktoś sobie wtedy siada i to trochę planujesz jak studia, czy jak jakąś podyplomówkę, czy coś takiego i patrzysz, kiedy na przykład jesteś w stanie sobie zaplanować 2-3 godziny, także przysiądziesz, pouczysz się, zrobisz sobie solidne notatki i tak dalej, taka większa porcja materiału. Ja się bardzo lubię uczyć właśnie w takich makrosesjach, żeby zatopić się trochę mocniej w tych materiałach. Ok, czyli to jest pierwsza rzecz, na którą musisz zwrócić uwagę. Rzecz numer 2 to jest forma treści. I teraz tak, o co chodzi z tą formą treści? Nad tym też trzeba się zastanowić, jak ten kurs w ogóle będzie zaprojektowany, ponieważ na początku Twojego kursu powinny być tak zwane nisko wiszące owoce. Co to są nisko wiszące owoce? To są takie porady i wskazówki, dzięki którym kursanci od razu po wdrożeniu będą widzieli efekty. Na przykład jak my robiliśmy kurs Liczy się czas, to w tym kursie Liczy się czas zaraz na samym początku, w pierwszych lekcjach było 5 czy 6 takich wskazówek, które od razu ludziom dawały efekty. Typu wyłącz powiadomienia w telefonie, zablokuj różnego rodzaju rozpraszające strony na swoim komputerze, schowaj telefon gdzieś, żeby go w ogóle nie było widać i tak dalej. Kilka takich naprawdę bardzo prostych wskazówek i ludzie jak tylko to zastosowali, to już widzieli, o wow, no to jest niemożliwe. Ja zastosowałem tylko kilka takich prostych rzeczy i już widzę efekty, to co będzie dalej? I właśnie o to chodzi, żeby rozpalić u nich taką chęć do przerabiania dalszej partii materiału, ok? Więc to jest właśnie to. Czyli na przykład, jeżeli robisz kurs na temat edycji wideo, to możesz im pokazywać jakieś skróty klawiszowe, które przyspieszają pracę. Na przykład tak, że jak sobie zrobisz tak i tak, To od razu zobacz, co tu się fajnego dzieje. Ale na przykład jeżeli prowadzisz kurs na temat zarządzania projektami, no to możesz pokazać jakieś narzędzie, które coś automatyzuje, segreguje, przypisuje do odpowiedniego projektu, dodaje jakieś tagi, od razu coś się dzieje, czyli możesz pokazać jakieś inne ciekawe możliwości, no i dzięki temu ludzie od razu widzą efekty i to jest coś naprawdę niesamowitego. Czyli to jest taka pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o tą treść. Druga rzecz to jest odchudzenie lekcji, ponieważ być może Twoje lekcje są właśnie za długie. Pamiętaj, że Twoim celem, jeżeli jesteś osobą, która tworzy produkty cyfrowe, nie jest zalanie ludzi wiedzą, tylko transformacja. Celem kursu online nie jest edukacja, tylko transformacja. Ty masz ich przenieść na inny poziom, więc wszystko, co jest tylko takie wiedzowe, a nie jest przydatne do tego, żeby oni faktycznie zdobyli konkretne umiejętności, no to zastanów się, czy to jest konieczne, żeby umieszczać to w tym kursie, ok? I w konkretnych lekcjach. Więc wybierz tylko to, czego realnie potrzebują, żeby osiągnąć konkretne umiejętności. Ok. Lecimy dalej. Kolejna rzecz to są różne formy, ponieważ tak, ludzie lubią różnego rodzaju formę nauki. Ja na przykład bardzo lubię uczyć się z wideo, ale też często powtarzam sobie kurs w wersji audio, czyli odsłuchuję go sobie ponownie, no i zazwyczaj jest tak, że wyłapię coś, czego wcześniej nie wyłapałem. Czasami też fajnie jak jest transkrypcja albo dołożona jakaś mapa myśli albo slajd, bo można coś szybko znaleźć, więc to są takie formy, które też warto dodawać. Kolejna rzecz to są podsumowania i zadania domowe. Mianowicie, jeżeli kończysz jakiś moduł, to możesz powiedzieć, że dziękuję bardzo, to już jest wszystko, czego dowiedziałeś, dowiedziałaś się w tym module, zatem mamy za sobą takie lekcje jak raz, 2, 3, 4 i powinieneś już mieć takie umiejętności jak raz, 2, 3, 4. Dziękuję Ci bardzo, więc to dopiero początek tej przygody. Zachęcam Cię do zobaczenia kolejnego modułu, ale jeszcze zanim przejdziesz do kolejnego modułu, mam dla Ciebie małe zadanie domowe i Twoje zadanie na ten tydzień to. I tu mówisz, jaka jest treść zadania domowego. Więc tak to wygląda. To naprawdę może być fajna rzecz, więc pamiętaj, żeby przygotować takie krótkie podsumowanie takich najważniejszych rzeczy, które ludzie muszą pamiętać z danej lekcji albo z danego modułu. I to też sprawi, że zupełnie inaczej taki kurs się będzie oglądało. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, no to oczywiście też mamy takie dłuższe wideo, to jest zapis, to jest podcast numer 6, 7 sposobów na angażujący kurs online. Tam znajdziesz też sporo wskazówek, więc link oczywiście będzie w opisie do tego nagrania. Tam będą jeszcze takie dodatkowe rzeczy. Ok, czyli mamy plan nauki, forma treści. Kolejna rzecz, angażujące lekcje. I teraz tak, co Ty możesz dodać do swoich lekcji, żeby one były bardziej angażujące? Przede wszystkim te lekcje muszą być fajne, muszą być ciekawe, ale co zrobić, żeby one właśnie takie były? No prawda jest taka, że nikt nie lubi takiego nudnego, monotonnego mówienia, no bo to można po prostu zasnąć, odsłuchując jakieś materiały, więc możesz dodawać różnego rodzaju metafory, możesz dodawać jakieś historie, możesz dodawać jakieś memy, opowiadać coś śmiesznego, przytaczać jakieś historie, bo to są bardzo takie rzeczy, które z jednej strony ludzie mówią, nie, nie, tam bez sensu, jeżeli jest lanie wody w takim kursie i tak dalej, ale z drugiej strony te wszystkie takie rzeczy dookoła, które są, to czasami jakieś właśnie historie, metafory, podpowiedzi, jakiś ciekawy przykład, opowiedzenie jakichś śmiesznych historii powoduje, że to, czego się uczymy, po prostu lepiej się zapamiętuje. Kolejna rzecz to montaż. Też jeżeli Głównie odbiorcy Twoich materiałów to są osoby, które będą to oglądały w formie wideo, więc zadbaj też o to, żeby to było ciekawe też do oglądania, żeby były jakieś dynamiczne przejścia, żeby były pokazywane jakieś infografiki, mogą być jakieś wstawki z memami, mogą być jakieś przebitki, tak jak na przykład my w naszych materiałach stosujemy różnego rodzaju przebitki, wjeżdżają czasami jakieś tam paseczki typu subskrybuj ten kanał i tak dalej, a swoją drogą właśnie może taki paseczek wrzucimy w tym momencie, więc pamiętaj, żeby wbić kciuka pod tym nagraniem, więc tu już teraz na dole, jeżeli to oglądasz, to kliknij kciuk w górę, to jest bardzo istotne, żeby nakarmić te bezduszne algorytmy YouTube'owe i żeby zasubskrybować ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Ok. To lecimy dalej, czyli angażujące lekcje. Kolejny punkt to grywalizacja, czyli możesz dodać takie rzeczy, które powodują, że ludzie będą rywalizować trochę, każdy lubi jakieś wyzwania, każdy lubi zbierać jakieś rzeczy. To już mamy od małego, jak tam byliśmy mali, to zbieraliśmy jakieś Pokemony, zbieraliśmy karteczki, czy ktoś kolekcjonował kapsle, czy inne rzeczy, więc to po prostu jest coś, co można wykorzystać. I to jest bardzo istotne, żeby już o tym pomyśleć na etapie tworzenia kursu. Przykładowo, co możesz zrobić? Możesz dodać jakieś quizy wiedzowe, czyli na przykład quiz jest przed modułem, a potem jest po zakończeniu tego modułu. Możesz dawać jakieś rangi i odznaczenia, że jak ktoś przerobił konkretny moduł, to na przykład na początku jest szprotką, a na końcu tego kursu, jak przerobił wszystko, to już jest rekinem, tak? I po drodze możemy mieć tam jakieś karasie, karpie i tak dalej, i tak dalej. Albo możesz mieć odznaczenia wojskowe od szeregowego po generała, czy coś takiego i to też bardzo fajnie działa. Oczywiście tego jest dużo więcej, ale o tym mamy osobny kurs. Za chwileczkę o tym wspomnę. Ok, kolejna rzecz, która też może być dla ludzi taka ciekawa, która może powodować, że oni będą chętni zaglądać do Twojego kursu, to mogą być maile przypominające z pytaniami na przykład. Jak Ci idą lekcje, jak Ci idzie przerabianie tego kursu, czy masz czymś problem, jeżeli nie masz z niczym problemu, to odpowiedz na tego maila i Ci pomożemy, albo na przykład możemy zapytać, a czy wyłapałeś w ostatnim module, tam w lekcji czwartej coś było ukryte, nie? Jakiś tam wyraz był ukryty, albo tam dołożyliśmy taki mały bonus, ale to było dla uważnych. No i na przykład ktoś tego nie zauważył, to wraca do tej lekcji, ogląda jeszcze raz, żeby znaleźć jakieś dodatkowe rzeczy. Malutkie takie fajne bajerki możemy pododawać do naszego kursu. Kolejna rzecz, która też może się przyczynić do tego, że więcej osób Twój kurs przerobi, to jest partnerstwo. Ponieważ w większości ludzi pomaga to, że mogą z kimś współpracować, że mogą coś raportować, że mogą w cudzysłowie się przed kimś wyspowiadać z tego, co zostało zrobione. No i to też motywuje, jeżeli to działa w dwie strony, że z kimś pracujemy. Były nawet takie badania naukowe pokazujące, że jeżeli ktoś sobie biega, ktoś uprawia jogging, no i na przykład złapie go zadyszka, to się zatrzyma. Ale gdybyśmy biegli w grupie, to się zatrzymamy rzadziej, bo jednak to, że grupa biegnie, nas też motywuje i nie pozwala nam tak odpocząć. Ok, więc teraz tak, jak możesz to wykorzystać? No oczywiście możesz zrobić grupę kursową, to może być grupa na Facebooku, albo możesz zrobić Discorda, gdzie ludzie się dzielą swoimi sukcesami, problemami, pomysłami, wzajemnie się motywują, inspirują. To może być jakiś mastermind, czyli my na przykład tak mieliśmy w kursie Liczy się Kampania, gdzie tworzyliśmy mastermindy, czyli kto był chętny, to się zgłaszał, no i tworzyliśmy takie mniejsze grupki, gdzie ludzie przerabiali sobie kurs Liczy się Kampania, motywowali się nawzajem, mieli się przepytywać, no i też tu fajne znajomości się z tego potworzyły. Albo można też dodać coś takiego jak partnerstwo produktywności, no i to jest coś takiego, że po prostu są dwie osoby, to jest taki mastermind, ale w wersji mini, czyli są dwie osoby, spotykają się raz w tygodniu, umawiają się na telefon, na Zooma, na jakimś tam innym Google Meet czy cokolwiek innego i sobie po prostu rozmawiają, hej, jak Ci poszło w tym tygodniu, co zrobiłeś, czego nie zrobiłeś, dlaczego tego nie zrobiłeś, jakie masz wnioski, jak to możesz poprawić w kolejnym tygodniu i to też naprawdę bardzo fajnie działa pod kątem tego, żeby więcej ludzi przerabiało kurs online, żeby więcej ludzi miało konkretne efekty. Ok, to był kolejny punkt. No i teraz tak, jeżeli chcesz poznać ten temat trochę głębiej, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do kursu Liczy się Zaangażowanie. Jak sobie wejdziesz na stronę sklep.liczysięwynik.pl, to tam znajdziesz kurs Liczy się Zaangażowanie, który zawiera dużo tego typu wskazówek, co zrobić, żeby więcej ludzi przerabiało Twoje kursy do samego końca. A naprawdę warto te rzeczy stosować. Ja to widzę po nas, ile my mamy klientów powracających, to się w głowie nie mieści, ale to jest właśnie coś niesamowitego, że ludzie przerabiają nasze kursy, mają efekty, jak mają efekty, wracają po więcej, są zadowoleni, kupują u nas, więc nie musimy po raz kolejny wydawać pieniędzy na marketing, na pozyskanie tych ludzi. Oni są też świetnymi ambasadorami, czyli na przykład jak są zadowoleni, no to chętnie dzielą się opiniami. Jak sam widzisz, mamy mnóstwo różnego rodzaju opinii od klientów, dzielą się wynikami, no więc to jest fenomenalne. Zapraszam na sklep.liczysięwynik.pl albo bezpośrednio na liczysięzaangażowanie.pl, tam jest również oferta do tego kursu. Ok, więc to by było na tyle. To tak krótko możemy zrobić takie małe podsumowanie, jeżeli chodzi o to, co można dodać do swojego kursu, żeby lepiej to wszystko funkcjonowało, a mianowicie pomóż im zaplanować tą naukę, pamiętaj, żeby zadbać o formę treści, rób angażujące lekcje, dodaj elementy grywalizacyjne, dodaj elementy związane ze współpracą, z partnerstwem, z rywalizacją, z tym, żeby ludzie żeby nie siedzieli sami nad tym kursem, tylko żeby mogli go przerabiać z kimś. Jeżeli przerobisz tylko te rzeczy, to już zobaczysz efekty, a jeżeli chcesz więcej, to tak jak powiedziałem, zapraszam do kursu Liczy się Zaangażowanie. Więc krótko zwięźlej na temat. Jeśli chcesz, aby klienci wracali po więcej Twoich produktów, to musisz zadbać o to, żeby przerobili, wdrożyli to, co już u Ciebie kupili. Bo tak to będą mieć takie poczucie, ja kupiłem te kursy i nic z tego nie mam. Nie kupuję kolejnego kursu, bo to jest bez sensu. Nie? To kurzą mi się gdzieś tam na dysku, nic z tego nie zrobiłem, więc jakby po co mi kolejny kurs? To jest też w naszym interesie zadbanie o to, żeby ludzie przerabiali to, co od nas kupują. Więc wykorzystaj przedstawione wskazówki w tym materiale i zobaczysz efekty po ich wdrożeniu. Dobrze, panie i panowie, także to by było na tyle i oczywiście ja dziękuję za oglądanie. Bardzo będzie mi miło, jak wbijesz tego kciuka, czyli tutaj, pamiętaj, znaczy nie tego kciuka, tylko tego kciuka tam na dole, kliknij pod tym wideo i oczywiście zachęcam do tego, żeby subskrybować, daj dzwoneczek, napisz komentarz, jeżeli podobało Ci się to nagranie i obejrzałeś do samego końca. O, swoją drogą, to możemy zrobić takie małe wyzwanie, to napisz w komentarzu hashtag liczy się wiedza i zobaczymy, ile osób to napisze, kto zobaczył do samego końca. Dobrze, moi drodzy, wszystkie linki, wszystko to, o czym mówiłem, znajdziecie w opisie do tego nagrania i ja na dzisiaj Wam pięknie dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.